W przebiegu cyklu możemy wyznaczyć okres płodności, okres niepłodności po jajeczkowaniu, okres niepłodności przed jajeczkowaniem. Zaobserwowanie wzrostu spoczynkowej temperatury ciała jest konieczne w wyznaczeniu końca okresu płodności i początku okresu niepłodności po jajeczkowaniu. W fazie przedowulacyjnej, kiedy poziom progesteronu jest niski, podstawowa temperatura ciała utrzymuje się na niższym poziomie. Wzrost poziomu progesteronu jest skorelowany ze wzrostem podstawowej temperatury ciała. W celu wyznaczenia końca okresu płodności musimy najpierw znaleźć dzień szczytu objawu śluzu i trzy dni po nim. Następnie po skoku temperatury numerujemy trzy punkty temperatury wyższej po dniu szczytu śluzu oraz sześć ostatnich temperatur niższych poprzedzających skok. A żaden z trzech punktów temperatury fazy wyższej nie powinien obniżyć się do poziomu sześciu ostatnich dni temperatury fazy niższej. Punkt trzeci wyższej temperatury zaznaczamy kółkiem i oddzielamy ten dzień od następnego pionową linią. Okres płodności trwa do trzeciego dnia wyższej temperatury, a okres niepłodności zaczyna się czwartego dnia rano wyższej temperatury. Dla wyznaczenia końca okresu płodności w cyklu należy najpierw znaleźć dzień szczytu śluzu, po którym numerujemy trzy dni temperatury wyższej. Przebieg temperatury może być bardzo różny.
Wykres podstawowej temperatury ciała to wykres temperatury spoczynkowej mierzonej albo w ustach pod językiem, albo w pochwie, albo w odbycie. Pomiar temperatury pod pachą jest niemiarodajny. W danym cyklu miesiączkowym trzeba zdecydować się na jeden sposób pomiaru. Przy pomiarze pod językiem należy zwrócić uwagę, aby codziennie termometr umieszczać w tym samym miejscu i na tę samą głębokość. Termometr nie powinien dotykać zębów, a w czasie mierzenia temperatury nie należy otwierać ust. Do pomiaru podstawowej temperatury ciała wystarczy lekarski termometr rtęciowy. Takim termometrem pomiaru w ustach dokonujemy przez osiem minut. W pochwie i w odbycie wystarczy pięć minut. Należy jednak zaznaczyć, że rtęć w przypadku rozbicia termometru stwarza zagrożenie dla zdrowia i środowiska. Dlatego w Unii Europejskiej zostały zaproponowane dyrektywy dążące do zakazu sprzedaży termometrów rtęciowych. Rząd polski poparł te propozycje, co prawdopodobnie doprowadzi w ciągu najbliższych lat do wyeliminowania tych termometrów z użycia i zastąpienia ich termometrami elektronicznymi i cieczowymi. W przypadku wyboru termometru elektronicznego bardzo ważne jest zwrócenie uwagi na dokładność i precyzję pomiaru. Należy zaznaczyć, że termometr nieprecyzyjny może w skrajnym przypadku doprowadzić do błędnego odczytu cyklu. Do termometrów, które doczekały się szerszych testów wskazujących na wysoką dokładność i precyzję, należy termometr M T szesnaście dwadzieścia dwa firmy MicroLife, który jest termometrem pierwszej klasy dokładności. Do dodatkowych zalet w stosunku do termometrów rtęciowych należy wymienić krótki czas pomiaru, około sześćdziesięciu sekund. Pamięć. Nie trzeba zapisywać wyniku pomiaru od razu. Pewne i łatwe odczytanie wyniku. Podstawową temperaturę ciała należy mierzyć po śnie w nocy lub, jeśli to niemożliwe, na przykład przy pracy na zmiany, po możliwie jak najdłuższym odpoczynku. Zaraz po przebudzeniu, przed wstaniem z łóżka. Tym samym termometrem przez cały cykl. Termometr należy przygotować sobie już wieczorem przy łóżku w zasięgu ręki.
Warto temperaturę zapisywać zaraz po zmierzeniu, a termometr umyć i schować do pudełka. Pomiarów należy dokonywać o stałej godzinie. Krótkie odchylenia nie mają znaczenia, lecz godzinne i dłuższe należy zaznaczyć na karcie. Na karcie cyklu należy zaznaczyć wszystkie czynniki i okoliczności, które mogą zmienić normalną, podstawową temperaturę ciała. Może to być zbyt krótki lub przerywany odpoczynek nocny, choroby, przyjmowane leki, odstępstwa od dotychczasowych przyzwyczajeń, zmiana trybu życia, spożycie alkoholu poprzedniego dnia, jedzenie późnym wieczorem. Zmiana trybu życia, na przykład wakacje, nowy termometr, inna godzina mierzenia. Wpływ wymienionych czynników na temperaturę zależy od indywidualnej wrażliwości kobiety. Ten sam czynnik u jednej kobiety może nie mieć żadnego wpływu na krzywą termiczną, a u drugiej może spowodować wzrost bądź spadek temperatury. Jeżeli coś spowodowało wzrost lub spadek temperatury, to notujemy jego przyczynę. Spójrzmy na przykład. Oto zinterpretowany cykl Kasi przy założeniu, że Kasia przez cały czas była zdrowa. Zobaczmy, co wpłynęło na zmianę temperatury oraz jak Kasia to potraktowała. Dnia siedemnastego lipca Kasia obudziła się bardzo osłabiona. Nie była pewna, czy nie jest to początek jakiejś poważnej choroby. Więc zapisała domniemaną przyczynę tej obniżonej temperatury. Jeżeli wystąpią już temperatury fazy wyższej po dniu szczytu śluzu i zdarzy się jednodniowy spadek temperatury, to należy go przeskoczyć, numerując kolejny dzień temperatury wyższej.
Oto zinterpretowany cykl Kasi przy założeniu, że Kasia przez cały czas była zdrowa. Zobaczmy, co wpłynęło na zmianę temperatury oraz jak Kasia to potraktowała. Ósmego dnia cyklu Kasia obudziła się z silnym bólem głowy. Jednocześnie stwierdziła, że temperatura tego dnia była podniesiona. Zapisała przyczynę. Dwa dni później Kasia została zaproszona na imieniny koleżanki. Na przyjęciu wypiła trochę alkoholu. Podniesioną temperaturę następnego ranka bez wahania oznaczyła i zapisała ten fakt. Kasia inaczej potraktuje zdarzenia w fazie niższej temperatury niż w fazie wyższej temperatury. W fazie niższej temperatury Kasia żadnego dnia nie opuszcza ani nie przenumerowuje. Kasia potrafi wskazać przyczynę, może więc założyć, że temperatury te były w rzeczywistości niższe. Nie wszystkie kobiety reagują jednakowo na różne godziny pomiaru temperatury, ale najczęściej późniejsza godzina pomiaru jest związana z uzyskaniem wyższej temperatury. Istnieją bowiem dobowe, fizjologiczne wahania podstawowej temperatury ciała. Wczesne godziny ranne wiążą się z niższymi wartościami. Późniejsze godziny pomiaru wiążą się zazwyczaj z wyższą temperaturą. Jeżeli to tylko możliwe, warto przestrzegać stałej godziny pomiaru i mierzyć zaraz po przebudzeniu.